Cześć, tu HR 3.0, a ja jestem Paulina. Dzisiaj będziemy rozmawiać o komunikacji międzypokoleniowej w organizacjach i o tym, jak może wspierać rozwój naszych firm i biznesów. A moim gościem jest Magda Pietkiewicz z firmy Enpulse. Cześć Magda.
Cześć, dzień dobry.
Bardzo miło jest mi Ciebie gościć. Proszę, powiedz o sobie w kontekście naszego dzisiejszego spotkania. Dlaczego akurat my o tym będziemy rozmawiać?
Dlaczego my? Enpulse to platforma do badania i budowania zaangażowania i tym zajmujemy się na co dzień. A zaangażowanie to jest bardzo skomplikowana sprawa. Opiera się o relacje, o komunikację, o emocje, o motywację. W sumie możemy powiedzieć, że o 22 czynniki, także jest tego naprawdę sporo. A co za tym idzie, kiedy pracujemy w organizacjach, to pracujemy z różnymi ludźmi, bardzo różnymi, w bardzo różnym wieku, różniącymi się od siebie zawsze.
To w takim razie, jeżeli odnosimy to do kontekstu zarządzania zespołami i tego, z jakimi pokoleniami właśnie dzisiaj się spotykamy na rynku pracy, to chciałabym, żebyś przybliżyła właśnie nam ten temat, ponieważ te naczynia są ze sobą powiązane oczywiście. Jakie pokolenia dzisiaj obserwujemy na rynku pracy i co z tego wynika?
No tak, i teraz jak mówimy o pokoleniach, to ostatnio usłyszałam, że to jest taka generalizacja i stygmatyzacja i w ogóle przestańmy używać tych nazw boomersi, X, Y, Z, czyli najmłodsze pokolenie, bo ktoś może poczuć się urażony. No ale używamy takiej nomenklatury, nie czarujmy się i musimy sobie z tymi pokoleniami radzić w miejscu pracy. Niektórzy właśnie przechodzą na emeryturę albo są blisko wieku emerytalnego. Niektórzy są z pokolenia X, tak jak ja na przykład. I mierzę się z tym, że muszę walczyć z mitem lat 90. i tego ciągłego martwienia się o pracę. Mamy milenialsów, czyli trochę młodszą grupę, już urodzoną po 80 roku i która nadal ma potrzebę jednak takiego cały czas robienia czegoś, żeby czuć się potrzebnym. No i mamy Zetki. Mamy Zetki, a za chwilę będziemy mieć alfy.
Dokładnie. Najwięcej o tych zetkach się mówi ostatnio, bo te przejście przez te pokolenia, powiedzmy, dotyczy każdego HR-owca. Tak nie ominiemy gdzieś tam na etapie edukacji czy już później pracy tych pojęć, ale jednak nie wybrzmiewały one do tej pory tak mocno i nie były tak mocno przedmiotem naszego zainteresowania.
Ale rzeczywiście Zetki wymusiły pewną zmianę też podejścia myślenia i najwięcej o nich się mówi. Ale ja myślę sobie, że jednak właściwie cała rozmowa nie dotyczy tylko i wyłącznie tego, co zrobić, żeby Zetki chciały z nami pracować, żeby dobrze się czuły, żeby Zetki się dogadywały z zespołami, tylko ten kontekst jest właśnie trochę szerszy. Przybliż nam go.
Tak, kontekst jest bardzo szeroki, bo przypomnę tylko, że każdy z nas był w wieku dzisiejszych zetek. Każdy kiedyś zaczynał pracę i każdy kiedyś słyszał, jesteście najgorszym pokoleniem, już gorzej nie będzie. Ale jak cofniemy się do lat 70., to ci w latach 70., którzy właśnie wchodzili na rynek pracy, też byli najgorsi i niedouczeni i nic nie potrafili. Więc to jest taka trochę domena młodych, że jak oni wchodzą, mają zupełnie inne spojrzenie na pracę, na sposób komunikacji, na relacje, zmieniają świat. I to jest super. I to jest coś, z czego powinniśmy korzystać. Czemu jednak nagle zaczęliśmy o tym tak dużo mówić? No bo to nie jest nic nowego to, że mamy młodych ludzi w pracy. Zaczęliśmy o tym dużo mówić, bo jednak nasz rynek pracy znacząco się zmienił. A demografia, niedobór pracowników i nagle mamy grupę, szacuje się tam 3 700 000 ludzi, którzy powinni teraz wejść na rynek pracy i go zawojować, zdominować, może naprawić, a może zepsuć. Tego nie wiemy. Tak czy inaczej my się musimy z tymi ludźmi liczyć, mierzyć i nie możemy powiedzieć, słuchaj, na twoje miejsce to już czeka 15 innych, bo my tych 15 innych nie mamy. W związku z tym musimy wykorzystywać te zasoby, które mamy w organizacji. A żeby to zrobić dobrze i skutecznie, no to znów musimy tych ludzi poznać, ale też musimy nauczyć się z jednej strony czerpać od nich, ale z drugiej strony musimy nauczyć ich tego, żeby zrozumieli, że to doświadczenie, które starsi pracownicy osiągnęli, doświadczyli, to doświadczenie warto jest tego wysłuchać, warto jest uczyć się od tych starszych pracowników. I to wcale nie jest takie proste.
Ani to nie jest proste, ani to nie jest oczywiste jednak, właśnie z tego względu, o czym powiedziałaś wcześniej, że jednak tak patrzyliśmy na to najmłodsze pokolenie zawsze wchodzące, że to oni muszą się czegoś nauczyć, a cała reszta jest dla nich mentorami, ekspertami, tak, i wyznacza kierunek. I <clears throat> na pewno nadal tak jest. Tyle tylko, że już Zetki wymogły inne spojrzenie też na nich i zmianę tych oczekiwań. Więc powiedz proszę, jakie można zauważyć korzyści właśnie, tak już punktowo bardziej, a jakie trudności mają organizacje, menadżerowie w zarządzaniu tak zróżnicowanymi zespołami?
Mamy korzyści, ale mamy też trudności. Te korzyści Z mojej perspektywy są oczywiste. To nowe spojrzenie, ta inna perspektywa spojrzenia na świat, zrozumienie technologii, zrozumienie ludzi, którzy urodzili się w świecie cyfrowym i dla których to nie jest nic dziwnego, że wszystko robimy szybciej, że mamy tę technologię tak rozwiniętą i oni ją dalej chcą rozwijać. To jest coś, czego możemy się od nich uczyć. Jak wykorzystywać technologię, jak być bardziej kreatywnym dzięki tej technologii. Natomiast z drugiej strony mamy ludzi, którzy są bardzo przebodźcowani, którzy używają zupełnie innego języka niż pozostali pracownicy. Ludzi, którzy inaczej budują relacje. Bo zauważmy to, że jeżeli oni żyją w świecie cyfrowym, to te relacje budowane są na zupełnie innej płaszczyźnie. Co za tym idzie, zupełnie inaczej zarządza się chociażby emocjami. A zarządzanie emocjami w zespole to jest tak naprawdę podstawa do tego, żeby nie budować blokad komunikacyjnych. Do tego, żeby druga strona się otworzyła i wysłuchała komunikatu, który ktoś do niej kieruje. To nie jest proste i to są te największe, myślę, trudności, z którymi się borykamy. Więc z jednej strony fajnie, bo mamy młodych ludzi, którzy mogą nam zaoferować zupełnie inne spojrzenie, inną perspektywę, ale z drugiej strony oni nie rozumieją nas, a my często nie rozumiemy ich. Dlatego, że ten język jest zupełnie różny i znowu nie tylko na poziomie werbalnym, bo czasami słyszę, no to nauczmy się, że tu musimy skrócić komunikat, tu musimy wydłużyć komunikat, a to w ogóle nie o to chodzi. Bardzo często ten komunikat, nawet jeżeli postaramy się użyć jakiegoś języka, po pierwsze może się okazać, że on dla mnie jest w ogóle nienaturalny, więc będzie brzmiało to śmiesznie, po prostu, też będzie blokadą, ale z drugiej strony nakładanie różnych emocji z mojej strony, czy ze strony odbiorcy komunikatu, powoduje, że nie jesteśmy w stanie się porozumieć.
Też będzie blokadą.
I myślę, że to jest największe wyzwanie w dzisiejszym świecie.
A obserwujemy również no właśnie takie niezrozumienie, ono wynika oczywiście z komunikacji, ale też pominięcie może w tym takim ogólnym, w tym ogólnym nurcie rozmów o pokoleniach. Właściwie skupiamy się na zetkach, a pomijamy te pokolenia, które w tej pracy już są, już nam towarzyszą od lat. To jest kwestia komunikacji na pewno, no ale właśnie tak zaczęliśmy jakby je ignorować, co też tego dialogu pomiędzy pokoleniami i sukcesu we współpracy międzypokoleniowej w zespołach właściwie no, nam nie daje, tak? Jak możemy, tak, jak nie buduje właśnie, jak możemy po pierwsze w takim razie osiągnąć tą skuteczną komunikację, a po drugie, czy jest sposób na to, aby włączać te wszystkie pokolenia do wspólnego działania?
Oczywiście to nie buduje.
Bo chyba to będzie klucz do tego, żeby to się udało.
Tak, myślę, że to jest to, co powiedziałam na początku. Ludzie mają takie poczucie, że generalizujemy. Ty jesteś z tego pokolenia, ty jesteś z tego pokolenia, ty powinieneś się tak zachowywać, a ty powinnaś się tak zachowywać. A to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby poznać tych ludzi. Chodzi o to, żeby poznać potrzeby tych ludzi, ich oczekiwania i tego, czego oni oczekują od środowiska pracy. I tworzyć zespoły w taki sposób, żeby te oczekiwania przynajmniej w jakimś aspekcie były zbieżne. I pytanie, jak to zrobić? No oczywiście najprościej byłoby z każdym porozmawiać, ale musielibyśmy mieć po drugiej stronie zawsze psychologów, socjologów i bardzo tak rozbudowaną grupę ludzi, którzy by to analizowali, co, umówmy się, jest mało realne. Natomiast mamy całe mnóstwo narzędzi do tego, żeby analizować potrzeby i oczekiwania. To jest to, co my robimy na co dzień. Nie budujemy zaangażowania w zespołach bez analizy potrzeb i oczekiwań. I tym jest badanie zaangażowania. Nie tym, żeby zdobyć jakiś wskaźnik i powiedzieć, mam wskaźnik na poziomie X, tylko badanie zaangażowania dostarcza nam informacji o tym, jaki mamy tak naprawdę zespół. Czy to jest zespół, który w tym momencie ma problemy komunikacyjne, może ich w ogóle nie mieć, czy ma problemy relacyjne, a może potrzebuje większej motywacji, a może ludzie są nadmiernie zestresowani, a może niedocenieni, a może są bardzo zaangażowani i musimy bardzo uważać, żeby na przykład nie ulegali wypaleniu zawodowemu. I to dotyczy każdej grupy, bo w każdej grupie mamy ludzi, którzy są nadambitni, mamy ludzi, którzy nie radzą sobie z emocjami, mamy ludzi, którzy mogą być introwertykami albo ekstrawertykami, ale my o tym musimy wiedzieć. I to też nie jest tak, że jak sobie zrobimy taką analizę raz, to ona jest już stała, bo zespoły się zmieniają. Nawet jeśli nie zmieniają się członkowie tych zespołów, to zmieniają się czynniki dookoła nas. Bo co się dzieje? No mamy teraz smutną pogodę, mamy listopad, no to nie jest najlepszy czas. Mieliśmy przykład z pandemią, mieliśmy przykład z wojną. Zupełnie inaczej zachowujemy się, kiedy świeci słońce, zupełnie inaczej, kiedy mamy reorganizację w firmie i ludzie są zestresowani, bo jest zmiana, a ludzie bardzo się obawiają zmiany. Zupełnie inaczej zespoły reagują, kiedy nagle się okazuje, że firma się gwałtownie rozrasta, co w teorii jest super sprawą i powinno wszystkich budować, ale znowu to jest zmiana i ludzi może stresować. Więc zacznijmy od analizy tych potrzeb i oczekiwań A potem na tej bazie działajmy.
Świetnie, że powiedziałaś o tych badaniach zaangażowania na przykład, ponieważ faktycznie nadal obserwuję, że jeszcze mało organizacji z nich korzysta, a nie muszą to być bardzo rozbudowane, mogą być dość podstawowe, aczkolwiek jednak no, z uwzględnieniem właśnie tego, jaką jesteśmy organizacją, jakich mamy pracowników, jak zróżnicowane grupy, aby w odpowiedni sposób do tych grup dotrzeć i powoli, powoli po prostu nawet zmieniając trochę zakres tych badań, jednak do pewnych ważnych wniosków, informacji dochodzić, niekoniecznie dla wskaźników, chociaż też są cenne czasami, ale jednak dla tej wiedzy, czyli w skrócie mówiąc należy pytać tych naszych pracowników, tylko nie słowno-muzycznie, a raczej po prostu badając w prosty i szybki sposób. Czyli mamy jedno z narzędzi, które może nas wspomóc, też w budowaniu tej komunikacji oczywiście, bo na podstawie takiego badania właśnie jesteśmy w stanie po prostu tą strategię sobie opracować. Świetnie, że powiedziałaś o tym, że takie badania wykonuje się raczej częściej niż rzadziej, bo to też zależy oczywiście od zmienności nie tylko okoliczności wokół nas, ale w ogóle tych czasów, które teraz są taką ciągłą zmianą właściwie. I tak jak strategii biznesowej już nie robi się w organizacji na 5 czy 10 lat, bo to dawno i nieprawda, tak i te badania satysfakcji zaangażowania czy ocena pracowników, ocena kompetencyjna, no nie powinny się odbywać raz na 2 lata, tak jak jeszcze niedawno właściwie miało to miejsce, to było standardem, bo nie ma to potem w ogóle odzwierciedlenia w rzeczywistości żadnych korzyści. A w takim razie, w jaki sposób organizacje mogą się przygotowywać na zmiany pokoleniowe właśnie? Bo właściwie już mówimy, dopiero co była burza przy zetkach, można powiedzieć, a już wchodzimy w myślenie o kolejnym pokoleniu.
Którego jeszcze, jeszcze mniej znamy to pokolenie, bo alfę znamy jeszcze mniej, nie wiemy, co będzie.
Tak, tak, wiemy już, że alfa, tak, wiemy już, że alfa, ale nie wiemy, co będzie i skoro już mamy ten temat w trakcie o zetkach, no to cóż możemy zrobić właściwie? Czy możemy się przygotować?
Dowiedzmy się czegoś o tych ludziach, których mamy.
Świetnie.
I to jest, i w sumie wydaje się to być bardzo proste. My też mamy całe mnóstwo projektów społecznych i dlatego prowadzimy w tej chwili badanie, które się nazywa Work War Z. I to jest badanie, w którym pytamy właśnie te mityczne Zetki, w jakim świecie chcą pracować, jakich chcą mieć szefów, w jakiej organizacji chcą pracować, co ich interesuje i napędza w pracy do tego, żeby być zaangażowanym, jak sobie wyobrażają swoje miejsce pracy, co dla nich w różnych opcjach jest najważniejsze. Bo zauważyłam też, czytając różne analizy różnych pokoleń, że jeśli chodzi o Zetki, to właśnie mówimy tak, one są takie, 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 takie.
Ale w sumie nikt nie zapytał, no dobra, ale w jakim środowisku chcesz pracować? Ty jako młody człowiek, jak sobie wyobrażasz takie idealne miejsce pracy? Jak ono powinno wyglądać według Ciebie? Raczej słyszymy, że Zetki są roszczeniałe, raczej słyszymy, że to jest pokolenie, które musi mieć zachowany balans. Okej, ale to jest wszystko, no jak się zastanowimy, no jeżeli ktoś chce mieć równowagę pomiędzy pracą a domem, bo chce mieć życie poza pracą, to to jest okej, bo ludzie muszą wypocząć, wtedy przyjdą wypoczęci do pracy, będą lepiej pracować, więc dla każdego pokolenia to jest zdrowe. Pytanie, jak tak naprawdę ten młody człowiek wyobraża sobie pracę? I to badanie powstało z myślą o tym, żeby poznać ludzi. Niekoniecznie musimy tutaj mówić zawsze o najmłodszych. Zaczynamy od tej grupy, bo tak jak mówię, jest to ogromna grupa ludzi.
Mało poznana.
Mało poznana, cały czas ją poznajemy i cały czas powinniśmy mniej opierać swoje działania na domniemaniach, a bardziej na faktach i na tym, czego ci ludzie faktycznie potrzebują. Zmienia się technologia, zmienia się sposób zarządzania generalnie i tu nie mówimy tylko i wyłącznie o tym, że zmieniają się ludzie, ale ta technologia znacząco zmienia w ogóle funkcjonowanie nas wszystkich w świecie. Więc te informacje będą po prostu użyteczne do tego, żeby rozpocząć działania.
Właściwie mogłabym podsumować Twoje słowa tym, że to jest taki uniwersalny przekaz, bo dotyczy każdego pokolenia, każdego człowieka, każdego pracownika.
Tak.
Generalnie Zetki nie weszły z niczym nowym i zaskakującym, patrząc na nas ludzi, tylko po prostu zaczęły mówić o tym głośno i stawiać wyraźne granice. I to pewnie jest taką największą zmianą, ale świetnym wnioskiem jest to, że generalnie chcemy tego wszystkiego. Tylko ta komunikacja albo jej brak czasami nam utrudnia zadanie. A wspomniałaś też o badaniu, które prowadzicie jako Enpulse. Proszę, powiedz, gdzie znajdziemy informacje o tym badaniu, czy możemy jeszcze się do niego zapisać, co możemy zrobić.
Badanie trwa do końca roku i może przystąpić do badania każda organizacja. W tej chwili mamy 18 uczelni, które nam potwierdziły udział w tym badaniu i zapraszają swoich studentów do badania. Zapraszamy też oczywiście każdą firmę, żeby przebadały swoich najmłodszych pracowników i sprawdziły tak naprawdę, czego ci ludzie potrzebują i oczekują w pracy.
Można się do nas zgłaszać albo przez naszą stronę, albo przez link, który tutaj znajdziemy pod nagraniem. Można się do nas zgłaszać, my wygenerujemy link dla każdej firmy, która ma powyżej 50 zetek, ale jeśli ktoś nie ma 50 zetek, też się może zgłosić, też mamy takie linki. Chcemy przekazywać informacje bezpośrednio do firm. Bo to jest zupełnie bezpłatne badanie, będzie zupełnie bezpłatny raport, będziemy o tym mówić dużo i głośno. Mamy już wsparcie chociażby Wprost czy Lewiatana. Coraz więcej organizacji się do tego przyłącza, naprawdę warto. Chcemy, żeby to było największe badanie o zetkach, dla zetek, ale też dla nas wszystkich, którzy pracujemy w organizacjach, żeby nam się po prostu lepiej pracowało. 3 miliony 700 tysięcy ludzi, którzy wchodzą albo weszli już na rynek pracy. To jest ogrom, więc musimy zdobyć te informacje. Zapraszam każdego, naprawdę.
Fantastycznie. Ja jestem przekonana w pełni. Rozumiem, że pewnie też będziecie jako wniosek podpowiadać jakieś działania, które organizacje mogą wprowadzić, aby trochę sobie to zadanie ułatwić. No i czekamy w takim razie na informacje o wynikach i zachęcamy do badania wszystkich.
Tak, zachęcamy wszystkich do badania. Jak będziemy mieli raport, to będziemy wiedzieli, jakich wskazówek możemy udzielać, żeby nam się po prostu lepiej pracowało.
Fantastyczna wiadomość, świetnie. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.
Dziękuję.
<laughs>